Skakało mi się bardzo dobrze, cieszą bardzo próby na 190, 94, 97, to były naprawdę dobre skoki. Trochę chyba zabrakło na 2 metry już za mocno chciałam, ale myślę, że prędzej czy później uda mi się skoczyć. Drużynowe Mistrzostwa Europy są tak dość stresującymi zawodami. Nie dość, że mamy tylko 4 zrzutki w konkursie skoków wzwyż i w tyczce, to jeszcze walczymy dla drużyny, więc musimy naprawdę to wszystko bardzo dobrze przemyśleć, skupić się bardzo na starcie i to tak jest dodatkowy stres i cały czas gdzieś się słyszy te punkty, prognozy, kto, co, jak, więc naprawdę to jest stresujące. Cieszę się, że się wywiązałam z tego, że udało mi się zdobyć 11 punktów dla drużyny. No i super. Skakało się naprawdę bardzo dobrze. Rozbieg jest trochę śmieszny, bo jest dość krótki w strefie do skoków wzwyż, więc zbieżnie startowałyśmy, ale naprawdę tutaj były naprawdę dobre warunki. Trochę wietrznie, ale wiatr wiał na szczęście w plecy, nie w twarz, więc to były naprawdę dobre warunki, było ciepło, można było wysoko poskakać.